Tak, słucham. A, kolega kierownik, znowu. Czemu zawdzięczam? Sekundkę, tylko ja przełączę na głośne mówienie, dobrze?
Jużeście przełączyliście?
Tak, już przełączyłem.
A, tego się spodziewałem. A we jakim celu przełączyliście?
No,
Komuś zamierzacie udostępnić naszą rozmowę?
nie, tylko muszę mieć wolne ręce, dlatego że w tej chwili mam taką pilną robótkę do zrobienia.
Bo ja coś słyszałem. Wyście mnie ostatnią razem nagraliście i puściliście we wtubie, znaczy YouTubie. I zamierzacie kontynuować ten jakie to drzewo było? Ceder. Ten występny proceder.
To prawda w jakimś sensie, to znaczy ja chcę zareklamować aukcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
O, to jest też antypolski proceder.
Już wystawiłem na aukcję swoją pracę, ludzie licytują, ale zdjęcie tej pracy na ekranie jest takie troszkę nie za bardzo, więc ja postanowiłem nakręcić zbliżenia niektórych portretów.
A kogo przedstawiają te portrety?
No, ogólnie rzecz biorąc, elity władzy przedstawiają.
O, od kiedy to wy służycie naszym elitom, naszej władzy służycie? Od kiedy?
Może odrabiam zaległości. No, rzeczywiście ja nie byłem entuzjastą, ale postanowiłem się przełamać i postanowiłem sportretować władzę w sytuacji, że tak powiem, też przełamania i ona teraz popiera Owsiaka.
No, chyba nie chcecie bez to powiedzieć, że sobie naklejają te ohydne serduszka, ogłupiające naszą zdrowomyślącą młodzież i szerzące miazmaty zachodnie zgnilizny i dengrangolandy na zlecenie genderów, Holenderów, Merkel i Sorosza.
No niestety,
Mi obronimy naszą młodzież przed zgorszeniem, przed tęczową zarazą, demoralizacją. Obronimy polską rodzinę.
no więc niestety na tym moim obrazku wszyscy mają serduszka.
Mi was jeszcze dopadniemy i wymarzymy wszystkie lewackie serduszka, nie tylko z ekranów telewizji polskiej. Będziecie wydobywać lewackie symbole nienawiści ze z ekranów waszych komputerów wszystkich.
Pokażcie mi ten rysunek.
No, nie mam jak.
Jego też trzeba zniszczyć natychmiast.
Kolega może zobaczyć ten rysunek w internecie. Aukcję Allegro dla WOŚP. Trzeba wpisać rysunek. Kolega umie wejść na stronę w ogóle?
Sekundę. Oczywista umiem wejść na stronę. No co za głupie pytanie. Nieraz chodziłem na stronę.
No to już zobaczy kolega, że portrety są bardzo życzliwe, są... Pokazał się obrazek?
Nie, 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 nie popędzajcie mnie. No, w tej chwili jak raz mam kłopoty klikalnościowe. Tak, mam.
<laughs> Wydało się, kolega nie potrafi korzystać z internetu. <laughs> Wyszło szydło z worka.
Bo nie muszę, ja posiadam ludzi od tego. Połączcie mnie tutaj szybko, zgodnie ze tym, coście słyszeliście.
Ochroniarz to był?
Nie, on też nie umie, nie lubi. On czy miał tradycyjnie prawnuczek, już mam. No ohida, ohida, to musi zostać zniszczone.
Ja mam pomysł. Jest sposób, żeby to zniszczyć.
Tak?
Niech prawnuczek kliknie licytuj.
Słyszałeś? Nie śpi. Tak, i co?
Teraz kolega niech zadeklaruje kwotę, najlepiej od razu taką, żeby innych zatkało, a potem jak ktoś przebije, to znowu w efekcie kolega kupi ten rysunek i jako swoją własność spokojnie zniszczy.
<laughs> Wy mnie macie za głupka? Ja niby nie chitam, że wy mnie prymitywnie podpuszczacie, ale wiecie, to mnie się tak nie podoba, że ja tą licytację wygram, wygram i zawiozę prezesowi narodowemu i on własnoręcznie zniszczy.
Dlaczego? No troszkę jakby.
Ale mu sprawę rozkosz.